W dzisiejszym świecie, świecie informacji, fake newsy stają się coraz większym wyzwaniem, coraz większym problemem. To fałszywe informacje, które często próbują skłonić nas do rzeczy złych, generują nienawiść, czy generują niepożądane choćby zachowania konsumenckie. Młodzi ludzie będą dyskutować, jak zetrzeć się z tym wyzwaniem, w jaki sposób przeciwdziałać fake newsom, jak nie być na nie podatnym. Bardzo zależy nam na tym, by młodzi dyskutowali, by sami podjęli pewną refleksję i poszukali rozwiązań.
Dzisiejsze wydarzenie jest ostatnim wydarzeniem projektu, a zarazem największym, bo to ogromna konferencja, w której biorą udział uczniowie z całego regionu, nie tylko z Gdyni. To wydarzenie, które stworzyliśmy w taki sposób, żeby odpowiadało jak najbardziej celowi samego projektu, czyli nawiązywanie dialogu z młodzieżą. Dialog, który przewija się oczywiście przez cały projekt, jest tutaj najbardziej realizowany, ponieważ dajemy młodzieży taką całkowitą przestrzeń do swojej wypowiedzi. To jest projekt, który jest skierowany przede wszystkim dla młodzieży. Pracujemy z młodzieżą już od roku podczas różnego rodzaju wydarzeń, warsztatów, dialogu różnego rodzaju, wykładów, żeby jak najbardziej uwrażliwić młodzież na temat fake newsów, dezinformacji.
Myślę, że młodzi ludzie mają większą umiejętność i też szansę, by dostrzec te fake newsy i z nimi walczyć, nimi jakoś zarządzać. Wydaje mi się, że do tego, aby takie fake newsy dostrzegać i z nimi walczyć, niezbędna jest umiejętność krytycznego myślenia. Niestety dzisiaj bardzo często pomijana i zapominana przez młode pokolenie. Natomiast wierzę, że takie wydarzenie jak dzisiaj sprawi, że właśnie młodzież będzie miała tę umiejętność krytycznego myślenia, umiejętność pytania dlaczego, dojścia do tego, gdzie jest prawda i koniec końców zrealizowania i spełnienia swojego obowiązku, czyli doszukania się prawdy.